Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z Red Dead Online na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku będę robił ostatniego legendarnego przestępcę, którego brakuje na moim kanale. Jest to ta Carmela Montez i będę ją robił z pomocą mojego kolegi.
Halo, halo, cześć widzowie.
<laughs> Nie ma wstępu, ponieważ no robimy powtórz misję, bo się nagranie przerwało i... Ale to wstęp to chyba nie problem, bo to raczej już wiecie, jak wygląda.
Bo ważniejsza jest misja.
Tak.
Bo tu jesteśmy.
Dobra.
Jak mówiłem, na pełnej.
Tak jest.
Jak się przewrócił, nieźle.
<laughs>
Uważaj na snajperów. Dobra, jeden snajper jest na wiatraku, jeden w stodole. Bo pamiętam tą misję, jak jest na wiatraku.
O, tam widzę jest dynamit jakiś. Tylko ciężko się celuje, bo to mi namierza na nich cały czas.
Dobra.
Ten dynamit.
O, jeden z karabinu nawala, już go eliminuję, kolejny go eliminuję. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ogólnie to ja widzę, że dużo z nich tutaj z dubeltówek strzela. I to praktycznie całe obrażenia schodzą.
No, oni mają dubeltówki, strzelby.
No.
Wszystko mają.
Jakby mieli karabiny powtarzalne, to jest chyba najłatwiej.
Aha, snajperzy, czekaj, ja wyeliminuję jednego. Leży. Dobra, jeden jest tutaj. Proszę bardzo. Jeszcze jej nie widać.
Jest to Della Bogang. No i wyglądają oni jak Meksykańczycy, a są...
To takie typowe meksy. Trochę upośledzone, ale meksy.
O, tam ona jedzie tym wozem. Więc dobra, teraz...
Czekaj, idę.
Kurde, ale szczela.
Strzela, mówisz?
No.
Dobra, czekaj.
Sprawdzę na mapie, czy ona siedzi w wozie, czy ucieka. Siedzi w wozie jak na razie.
Ona Ej, zwróciła na mnie uwagę, strzelaj do niej. Zwróciła na mnie uwagę. No dobra. Raz została.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, bym prawie padł.
Tylko nie umieraj tutaj. Nie umieraj, uciekaj. O, zwróciła się na mnie. Dobra. Ja idę do stodoły zniszczyć, tylko szybko.
Dobra.
Dobra, na mnie fokusu jeszcze nie ma.
Idę tutaj zobaczyć, czy kogoś tu nie ma teraz. O, jest.
Nie na stodole prawie, że wszystkich wyeliminowałem. Dobra. Dobra, dostała? Próbuję do mnie strzelać, ale trafia tylko w drzwi. Dobra. O, dostała?
Bardzo dużo jest tutaj ich, ale oni akurat nie są problemem.
Dobra, w końcu chyba wyjdź z tego wozu cholernego.
I może nagramy takie odcinki, gdzie próbujemy jakiegoś legendarnego przestępcę robić na 5.
A ten wóz jest za OP po prostu. Dobra, wyszło, wyszło, wyszło.
poziomie trudności.
Wyszło, wyszło. Wyszło, wyszło. Ja już się gonię.
Dobra, to łapią. Ja tutaj się jeszcze z nimi poszczelam.
Bo możesz zużyć tego działka, bo w sumie już go używałem. Fajne jest naprawdę. Tylko z tyłu musisz usiąść, bo tam jest ważne.
Dobra, spróbujemy to zrobić. Będzie to na pewno ciekawe w trakcie tego odcinka.
Tylko nie strzelaj w Karmelę. Już mam. Dobra, mam już? Ja? Dobra.
Ten wóz powinien być do kupna.
W ogóle raz z kolegą jak graliśmy, jeśli chodzi o to, Karmelę dostała z buta ode mnie, bo ja się wkurzyłem na piątym poziomie trudności.
Kurczę, wsiada mi cały czas postać do przodu zamiast do tyłu.
I o dziwo miała być nieprzytomna, a uznali ją za martwą. Dostaliśmy połowę mniej. I się wkurzyłem jeszcze bardziej.
O, jestem przy tym karabinie, patrzcie to.
No dawaj, strzelaj. Wykaż się.
O!
No, można się tak obracać, tylko nie z przodu. Tam jest kierowca. I gdybyśmy mieli taki wóz, to byśmy dopiero próbowali.
Dobra, wysiadam z tego wozu i będziemy już ją zawozić do najbliższego więzienia.
Krawiec ty tam ograbia sobie wrogów, bo ja już i tak tam jadę. Więc to będzie bez sensu, jakbyś ze mną jechał.
Aha. A więc dobra, bardzo, bardzo szybko nam to poszło. We dwóch to nie jest ciężko robić te misje na legendarnych przestępców. Gorzej samemu.
Samemu to od razu musisz jechać bez ograbiania, a tak to na tym skorzystasz.
Tak. A tu właśnie dużo jest ich do ograbienia.
Jeszcze jakiś kolekcjonerski przedmiot będzie.
O, właśnie teraz mi wpadł rum karaibski.
No, akurat rum karaibski jest składnikiem, który jest potrzebny do bimbu.
Do bimbru tego korzenna wyspa. I właśnie z tego korzystam bardzo często.
Nie jest najrzadszym alkoholem, a jest bardzo potrzebnym.
Tak.
Najrzadszym jest Old Tom albo Szkocka. To są takie dwie najrzadsze. Moim zdaniem.
Zawsze jak mam pełną kolekcję, to brakuje mi Old Tom.
Mhm.
Ginu. Irlandzka się tylko pojawia w osadach takich leśnych, u myśliwego albo pojedynczych domkach.
I jeszcze zobaczymy, ile dostaliśmy kasy, złota, expa.
Dobra, dobra, to mam już jechać? Mam już jechać do...
No jedź.
Dobra, kończę misję.
Jedź, jedź, bo ja tu robię.
Dobra.
Dobra, no i teraz ciekawe,
Dobra, łatwo poszło. Na piątce to się dużo zarabia.
bo z każdym poziomem trudności coraz więcej.
Tak.
Mhm. No i teraz zobaczymy. Nie ma oczywiście chyba teraz żadnej premii, chyba na expa tylko jest. Ale tak to kasa i złoto na łowcy nagród nie są raczej teraz premiowane.
No nie, chyba ponoć teraz albo wyłączyli te premie w trybach konfrontacji. Nie wiem, czy wyłączyli, jeszcze nie sprawdzałem. Ale ponoć wcześniej tak doszły do mnie słuch, że plus więcej golda i tego, jak to się mówi, dolarów.
Mhm. Mi się jeszcze ładuje.
Mi się też ładuje. Uwaga.
I jest
Ma 25 dolarów.
56 dolarów. I 0,16 złota.
Dobra, mamusia będzie dumna. Mamusia będzie dumna. Dobra.
Dobra, a więc to byłoby już na tyle w tym odcinku i cześć!